Dzień dobry, mamy wtorek 12 kwietnia, to jest briefing wideo do maklerskiego TMS Brokers. Ja nazywam się Konrad Białas i zapraszam do dzisiejszej analizy. Podsumowując ostatnie 24 godziny, dwa tematy się przewijają w zasadzie bez zmian. Jeden to słabość dolara amerykańskiego, drugie to siła ropy. Jak pierwsza rzecz może być zrozumiała, patrząc, że w tym momencie dolar nie ma jakby silnego zaplecza, przede wszystkim, <clears throat> przepraszam, po stronie Rezerwy Federalnej, z której nie płyną sygnały, które mogłyby wskazać, że Fed będzie podnosił stopy w najbliższym czasie, więc rynek ucieka z długich pozycji w dolarze, przez co zyskują inne waluty. Z drugiej strony mamy ropę, która zyskuje na wartości, choć już tutaj potencjał tych wzrostów czy ich podstawy wydają się, jakby rynek trochę zapędził się, wychodził za bardzo do przodu, biorąc pod uwagę, że w przyszły weekend mamy spotkanie w Dosze producentów ropy naftowej z OPEC i spoza OPEC, gdzie oczekuje się porozumienia w sprawie zamrożenia produkcji, natomiast no cały czas brak sygnałów, aby tutaj do tego porozumienia dołączył Iran, który zamierza podnieść swoją produkcję w tym roku z 3 do 4 milionów baryłek na dzień, także bez tego wszelkie jakieś próby ograniczenia wydobycia przez innych producentów będą zniesione przez zwiększenie tej produkcji ze strony Iranu. Także no, wyjście ropy WTI powyżej 40 dolarów w tym momencie wydaje się trochę na wyrost i rośnie ryzyko, że ten weekendowy szczyt przyniesie rozczarowanie. Ale to dopiero weekend, mamy wtorek, także rynek jeszcze korzysta z pozytywnego sentymentu, chociaż wychodzi na to, że rynek ropy sam buduje ten sentyment, patrząc, że no, potencjał do wzrostów na rynku akcji, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, może być przytemperowany przez rozpoczynający się sezon wyników kwartalnych, gdzie już Alcoa, pierwsza spółka, no nie pokazała zbytnio optymistycznych wyników, jeżeli chodzi o sprzedaż czy prognozy zatrudnienia i dalszego prowadzenia biznesu. Także no, ryzyk trochę jest, natomiast no, z rynkiem się nie dyskutuje, więc na razie patrząc z punktu widzenia, zaczynając od GBP USD, mamy tutaj wzrosty, z jednej strony słabość dolara, z drugiej strony lepsze dane o inflacji z Wielkiej Brytanii i mamy test poziomu 1,43, ważniejszy opór dopiero 1,4320, natomiast no, patrząc jak ta sytuacja na ten moment wygląda, no pytanie, czy zatrzymamy się tutaj, czy dopiero do linii trendu. Wydaje się, że na razie Podaż nie chce stawać na drodze sentymentowi, który z jednej strony właśnie wspomniane dane makro z Wielkiej Brytanii, z drugiej też można zauważyć, że funt ma taką pozytywną korelację z rynkiem ropy, także póki są wzrosty, to powiedzmy w tym drugim rzucie po walutach surowcowych funt też czuje się dobrze, także no, linia trendu wydaje się tutaj takim bardziej logicznym miejscem, gdzie podaż może przeatakować. Na razie warto to zaobserwować. Pytanie, jak po południu Stany Zjednoczone zareagują na ten rozwój sytuacji. Natomiast no, w dłuższym horyzoncie przede wszystkim będą wzmocnione obawy o wynik referendum czerwcowego w sprawie Brexitu i to jest ten element, który prędzej czy później będzie rynek skłaniał do sprzedaży funta. Pytanie tylko, czy ten moment do zaczepienia na krótką pozycję znajduje się właśnie pod 1,4320, czy bardziej wyżej 1,44. To pytanie prawdopodobnie znajdzie odpowiedź w ciągu najbliższych godzin. Natomiast na eurodolarze sytuacja praktycznie bez zmian, próby wyjścia powyżej 1,1450 jak na razie zostały przytemperowane, wracamy w okolice 1,1420, 1,1430, natomiast wspominana wcześniej presja na to, że eurodolar raczej będzie atakował wyższe poziomy i lepiej tutaj strategicznie być na długiej niż na krótkiej pozycji. No na razie zaczynają się materializować. Ten kanał wzrostowy także tutaj wywiera presję. Ważne poziomy to oczywiście 1,15, więc w tym momencie albo poczekać na jakieś odreagowanie poniżej 1,14 i próbę obrony tej linii, albo dopiero mocniejsze wybicie możliwe dopiero przy udanym skutecznym ataku na 1,15. Poza tym widać, że ten rynek nam się dosyć mocno kotłuje, brak chętnych, żeby tutaj mocniej wyrwać się z tej tworzącej się konsolidacji. Wspomniana wcześniej ropa naftowa i tutaj dalsza kontynuacja wzrostu. Poniedziałkowe cofnięcie było dosyć krótkotrwałe, szybko wróciliśmy powyżej 40 dolarów za baryłkę i w kolejny tutaj poziom oporu został przełamany, także od strony technicznej ten potencjał wzrostowy dalej obowiązuje, on jest dosyć spory, sięga tutaj prawie 2 dolarów. Natomiast no, trzeba mimo wszystko pilnować się od strony informacji z rynku związanych czy właśnie z perspektywami równowagi popytu i podaży i też w kontekście weekendowego szczytu w Dosze, które mogą tutaj bardzo szybko odmienić sytuację, wszelkie negatywne sygnały mogą być szybko dyskontowane przez rynek, także technika swoją drogą, ale też nie należy zapominać o tym, że są pewne czynniki ryzyka, które mogą tą sytuację diametralnie odmienić.
I na koniec krótko euro-złoty. Tutaj w zasadzie sytuacja dużo się nie zmieniła. Pozytywny sentyment na rynkach zewnętrznych dał moment umocnienia złotego w kierunku 4,27, ale widać, że rynek na razie jest nastawiony, by chyba realizować zyski z tego umocnienia, które miało miejsce od stycznia. Naszym zdaniem jeszcze nie wszystko w cudzysłowie z krótkoterminowego kapitału uciekło ze złotego przy tych wzrostach, czy to w zeszły czwartek, czy wcześniej. Także no, wszelkie tutaj próby zejścia niżej mogą być wykorzystywane do tego, aby po korzystniejszych poziomach wychodzić z krótkich pozycji na eurozłotym. Także naszym zdaniem nadal niewykluczony jest potencjał, żeby tutaj rynek jeszcze podszedł w kierunku 4,31 czy 4,33. Ten rejon na razie to takie krótkie odreagowania jeszcze nie świadczą, że po wzrostach koniec i znowu schodzimy na niższe poziomy, tak naprawdę do kluczowego poziomu, który mógłby tutaj decydować o tym, że znowu wracamy do serii spadkowej, jest dopiero 4,23, 4,24, do którego jak na razie jeszcze, jeszcze daleko. I kalendarz, większość publikacji już za nami, wspomniana wcześniej inflacja z Wielkiej Brytanii wypadła dobrze zarówno w ujęciu całościowym, lepiej od prognoz, jak i w ujęciu bazowym. No te efekty statystyczne niskiej inflacji za marzec ubiegłego roku oraz wzrost cen związanych z Wielkanocą ma tutaj mocne przełożenie, także jeszcze to nie świadczy, że to odbicie inflacji wynika jakby samo z siebie, podkreślając presję inflacyjną, na którą mógłby reagować Bank Anglii. Raczej w czwartek na posiedzeniu nie usłyszymy jakichś silnych jastrzębich przesłanek, raczej ostrożność w kontekście Brexitu to jest to, co może wynikać z komunikatu Banku Centralnego. Po południu inflacja bazowa z Polski raczej utrzyma się poniżej zera, patrząc jak wypadła inflacja CPI na poziomie minus 0,9% rok do roku, którą poznaliśmy wczoraj, także tutaj też tych oznak nie powinno być, że tutaj ten czynnik mógłby jakoś wpłynąć na złotego. Ceny importu raczej są sprawą drugorzędną w danych ze Stanów Zjednoczonych. Z kolei przemówienia pana Harkera, Williamsa i Lackera z Fed, chociaż większość z nich przedstawia dość jastrzębie stanowisko, tak w tym momencie reprezentują oni grupę członków Fed, którzy nie mają prawa głosu w tym roku, także też ich komentarze mało mogą powiedzieć o tym, w którą stronę będzie Fed podążał podczas najbliższych posiedzeń. Na razie rynek zakłada, że w kwietniu nie dostaniemy podwyżki, szanse na czerwiec są mniejsze niż 20%, także wspomniany brak tych impulsów pozytywnych dla dolara ze strony Fed. Dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do śledzenia informacji na serwisie nonstoptms.pl. Do widzenia.